Zbudowano ogniwo przedstawione na poniższym rysunku. Siła elektromotoryczna tego ogniwa w warunkach standardowych była równa 5,65 V. Napisz w formie jonowej skróconej sumaryczne równanie reakcji, która zachodzi w pracującym ogniwie. Napisz schemat tego ogniwa. Ok, czyli nie mamy anody, natomiast znamy katodę. Widzimy, że tu jest Bi3+, szukamy Bi do 3+. Jest tutaj, czyli mamy E Bi na Bi 3+ to 0,308. Wiemy również, że siła elektromotoryczna, czyli SEM, w którym mamy katoda, odjąć anodę. I to SEM wynosi 0, 5, 6, 5 V. My wiemy, że nasza katoda to 308 minus anoda. Przenosimy na drugą stronę ze zmienionym znakiem i będziemy mieć odejmowanie, czyli jest to 0,257, ale uwaga, tu mamy minus anodę. I teraz musimy tutaj zmienić znaki, że nasza anoda to będzie minus 0,257 i odszukujemy, co to może być. Tu nie ma. Jest to nikiel. Tu mamy 0,257. Zatem naszą anodą jest Ni, a tutaj będzie Ni 2+. I mamy tutaj zrobić równanie reakcji, czyli najpierw patrzymy sobie na elektrony. Przechodzimy z powrotem tutaj i musimy pamiętać, że K jest na redukcji. Katoda to redukcja, bo tu mamy kreskę i tu mamy kreskę. A anoda ma utlenianie. Wiedząc to już, musimy sobie spojrzeć, że na katodzie mamy Bi, czyli skoro ma być redukcja, to zapiszemy to tak, jak tutaj jest, ponieważ 3+ robi nam się to na 0.
Zatem z tej strony musimy dać 3 elektrony. To teraz nikiel. Nikiel to anoda, ma być utlenianie, czyli musimy zaobserwować wzrost stopnia utlenienia. No to będziemy mieć Ni z 0 na Ni 2+. Czyli to z tej strony damy 2 elektrony. Górę musimy wymnożyć razy 2, dół razy 3. Aby elektrony będzie z jednej i z drugiej strony będą szóstki i nam się to skróci. Zatem równanie reakcji to będzie BI, 2BI, 3+. Po lewej jeszcze mamy 3NI i z tego będziemy mieć 2 BI plus 3 Ni 2+. Ok, schemat ogniwa. Zaczynamy od anody. Do środka wchodzą jony, czyli mamy Ni, kreska, do środka kation Ni 2+. Dwie kreski, czyli klucz elektrolityczny, Bi 3+, kreska, Bi i że jest to katoda.